Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii FNAF 2. No tak, FNAF 2. Znaczy no... Nie no, dobrze powiedziałem, spieprzaj. Dzisiaj druga noc. Mam zamiar przejść. Chyba że mi się nie uda. Ale raczej... Czym tu się? Z, X, M, C, W, P, M, S, kuźwa, czym się latarkę zapalało? Sorry, nie pamiętam, czym się szybkie to. Ała, moje plecki. Dobra, czym się świeciło w tej grze? O, cyrtyl. Cyrtyl. Już nakręcam. Okej, nie mam, miałem wrażenie, że ktoś jest w tym, że jest ten dźwięk taki dziwny. Jak ktoś się zbliża, to wtedy takie coś jest. Gwiazdki. Dobra. Dalej nie wiem, jak się pozbyć Balloon Boya. Także fajnie. Coś się przesunął. Naraz. Nie, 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 nie. Jak się go pozbyć? Nie, jak się pozbyć tego śmiecia? Gdzie on jest tak swoją drogą? Jak się go pozbyć? Jak się go pozbyć? To jest dziwne to, co robię, czy nie? No i już mi cała bateria spadła. No serio, jak się go pozbyć? Mam spamować? Nie wiem. Blisko to było.
Dlaczego? Chica. Super. To się z wentach. Co to ma być? Śmieć. Śmieć i śmieć. Gdzie ona poszła? Kurde. To ja teraz muszę w masce cały czas siedzieć. Najgorzej będzie z Foxym. Bo jak on mi przyjdzie, to już mam przewalone. No idź mi stąd. Nie wiem, jak się ciebie pozbyć, no. Ja pierdzielę, no. Zawał mam. Co to jest? Ła, gierka jakaś. Mam iść tu, czy co? Mam im dać ciasto. Kurde, to jest czasówka. Nie lubię czasówek, ale ok. Szybciej. Gdzie, co się dzieje swoją drogą? Nie mogę się ruszać. Super. Nie mam zielonego pojęcia, co to było. Znaczy puppet, ale... Nie wiem, dobra, gram dalej. Nie zagłębiam się w fabułę. Miałem sprawdzić, jak się... Czekaj, szybko sprawdzę. Jak się pozbyć Balloon Boya? Jeśli założymy maskę Freddy'ego, balon zniknie z wentylacji. Pojawi się w sali gier. Założymy kamerę, balon boy. Dobra, czyli po prostu muszę założyć maskę, jak jest w wencie. Cała filozofia. Głupie, ale okej. Takie szybkie. Swoją drogą. Krzywe ryje mają.
Tak może wyglądać któraś noc w którymś momencie. Idę tak? I tak, bo na kamerę nie będzie się opłacać oprócz pozytywki. Na razie nie ma się co martwić, bo ich słychać jak podchodzą. To jest fajne w tej grze. Myślałem, że to będzie trudniejsze, ale jak teraz w to gram, to tak zauważam, że to jest łatwiejsze niż wcześniejsze, bo słyszę, jak ktoś idzie. Nie wiem, który went, owszem, ale mogę sobie zobaczyć światłami. Mogę tu cały czas stać na razie i tak nic się nie dzieje. A jak wybijam rytm idealnie. Tak się nie robi. A jak idealnie. Dobra, może jednak nie idealnie. Dobra, tam. Cichać. To są mikrofalówki czy telewizory? Czy on właściwie jego się Mangle? Ona? On czy ona? No nie wiem, moi drodzy. No jest prawie idealnie. Nic się nie dzieje totalnie. A jak to mówię? Tak. No właśnie, śmieć. Czekaj, on dopiero jak tutaj, czy jak już tu? Foxy? Shit, Foxy. Jego się spamuje światłem, czy trzeba przytrzymać? Sprawdzę obydwie opcje. A jej jak się pozbyć, bo nie pamiętam. No dobrze. No, shit. Mam teraz założyć maskę, czy dopiero jak on tutaj będzie? Nie wiem, skomplikowana ta gra, śmierdząca. Teraz chyba. Poszedł sobie. O, jak miło z jego strony. Ty też sobie możesz iść, nie obraziłbym się.
A, poszedł sobie. To kto teraz jest w wentach, bo nie, nikogo nie ma. No halo. Nikogo nigdzie nie ma. Czego mi dalej ten głupi dźwięk jest? Bonnie, okej. Dobra, na razie go tu nie ma. No, tak się nie robi. Nie, nie Bonnie. Balloon Boy. Nie Balloon Boy. Mangle? Kuźwa, co się dzieje? Trochę nie za bardzo wiem, co robić w tym momencie. Tak trochę się gubię. No co się dzieje, no. Idź mi stąd. Widzieliście tą mordę? Tak, widzieliście niestety. Idź stąd, dziadu. Dziękuję. Kuźwa, Freddy. Fajnie. Nagle sobie przypomnieli o mnie. Ja sobie poszedł ten Freddy. O nie. O nie. Nie. Nie zgadzam się. Może mi nawet marionetka wyskoczyć, a ja się nie zgadzam. Chica? Dobra. Dziwne. No kuźwa. No Chica, ona już tu była przed chwilą. Co, zniknęła se znowu? Okej. Co to za dźwięki w ogóle dziwne jakieś? Jej.
Nie wiem. Zdziwiłem się dość mocno. Co teraz? Co to ma być? Okej. Okej. Dziwne. Bardzo dziwne. Bra. Ja nie chcę. Dobra. Ja nie chcę. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i do następnego. Cześć.